Witajcie na moim kanale. Dzisiaj czas na ulubieńców. Będę w tym samym makijażu. Film z tym makijażem już był, więc jeśli chcecie, to zapraszam serdecznie. Jeśli jesteś nowy, nowa. Cześć, mam na imię Marta. Witaj w moim świecie. Tym jakże wstępem witam się z Wami na moim kanale. Eee, I dzisiaj czas na filmik, którego o Jezu dawno nie było na moim kanale. Nie było dawno ulubieńców, ulubieńców kosmetycznych, a nazbierało mi się przez te ostatnie miesiące masę fajnych produktów, o których chciałabym Wam powiedzieć, pokazać, ale bez przesady, nie będzie ich aż tyle. Jak wiecie, ja na co dzień się nie maluję, a bardziej stawiam na sprawy włosowo-pielęgnacyjne, zapachowo-ciałowe. Okej, mniejsza z tym. Zawsze jak to nagrywałam kiedyś ulubieńców, zaczynałam od włosów i od nich zaczniemy. Jak wiecie, staram się zapuścić włosy, albo może nie wiecie, a może się dopiero dowiadujecie, to ja całe życie zapuszczam włosy, tak jak całe życie jestem na diecie, odchudzam się czy coś w tym stylu. <laughs> Oczywiście żart, bo raczej się nie odchudzam, a raczej prowadzę zdrowy tryb życia i zdrowo się odżywiam, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałabym poopowiadać o włosach, ponieważ zmieniłam fryzjerkę. Od czterech miesięcy chodzę do Karolinki. Tutaj Wam na dole zostawię linka, jeśli jesteście zainteresowane, to zapraszam Was serdecznie do Karoliny na fotel, która uzyskuje mi, powiem Wam tak, na moich włosach bardzo ciężko jest uzyskać chłodny odcień blondu. Nie wiedzieć czemu, mam bardzo dużo ciepłego pigmentu i ona pracuje na kosmetykach Kemon. I powiem Wam szczerze, że te kosmetyki strasznie lubią moje włosy i pierwszy raz jestem w stanie uzyskać tak chłodny odcień blondu, jaki mam obecnie. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona. No ale jak to z wszystkimi blondami, wiecie o co chodzi, e, zawsze wszelkiego rodzaju rozjaśnianie, dekoloryzację niszczą włosy, więc trzeba postawić na mocne regenerowanie tych włosów. Parę miesięcy temu odkryłam fantastyczną e, pielęgnację do włosów w Rossmannie. I jest to z marki Schwarzkopf Biology, chyba dobrze mówię. I ja kupowałam wcześniej nie czerwony, nie ten taki bordo-burakowy kolor, tylko kupowałam e, taką niebiesko-zieloną serię, która była wygładzająca. Ta seria jest naprawcza właśnie do włosów i ta lepiej mi dociąża te włosy i te włosy lepiej um, funkcjonują, mniej się puszą. Ja mam włosy e, blond, ale z mega tendencją do puszenia, to jest mega wkurzające. Dlatego przed spaniem taki sposób znalazłam, że biorę kilka kropel tych serum, po prostu biorę na końcówki i kładę się spać. I to serum jest fajne, bo ono nie przetłuszcza tych włosów i te włosy nie są takie, jakby Wam to wytłumaczyć, one nie są takie tłuste, naolejowane, tylko są po prostu nawilżone, są bardziej sprężyste, zauważyłam, są bardziej gibkie i ten produkt jest genialny. Ta, ta cała seria jest genialna. Nie należy ona, uwaga, uwaga, do najtańszych, bo to serum kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt w Rossmannie. Tutaj wprowadzam również coś takiego, że piszę o tym produkcie, ale również piszę i dodaję Wam ceny. Dajcie mi znać, czy lubicie, jak dodaję Wam ceny tych produktów, czy dalej to robić. Dokupiłam sobie również e, Booster Solution. To jest taki booster do włosów. Booster ma do następnego mycia odświeżyć nam te włosy i zabezpieczyć szczególnie końce przed ich właśnie puszeniem się. I ten produkt stosuję, to jest intensywnie regenerujący preparat do włosów zniszczonych, doskonały na rozdwajające się końce, bo zawsze je suszę, nie chodzę spać z mokrymi włosami, to jest grzech numer jeden, jeśli zapuszczacie włosy, a przynajmniej jeśli macie włosy rozjaśniane, nigdy nie śpicie z mokrymi włosami. E, więc ja je wysuszę i po wysuszeniu nakładam jeszcze dodatkowo ten ekstrakt i efekt jest fenomenalny. Moje włosy naprawdę wyglądają po tym fantastycznie. To zostańmy jeszcze na chwilę w temacie włosów, bo jak pojechałam do Grecji, na Krecie jest, e, tam w hotelu było takie spa. E, ja nie korzystam z takich atrakcji, bo ja jestem bardzo niecierpliwa, nie lubię leżeć długo na fotelu, poza tym nie lubię, jak jest gorąco, muszę gdzieś leżeć i I wiecie, o co chodzi. No ja jestem bardzo pod tym kątem, pod tym względem jestem bardzo niecierpliwa. No ale zauważyłam, że mieli tam sklepik z kosmetykami, a że ja lubię sobie czasami wykorzystać, e, że tak powiem, takie sytuacje i kupić sobie tamtejszą pielęgnację, żeby ją wypróbować. Kupiłam kilka rzeczy tak naprawdę, ale chciałabym to zostawić na inny materiał wideo, bo chciałabym dla Was zagrać, e, nagrać taki fajny niezbędnik e, wakacyjny, jeśli wyjeżdżacie na wakacje. Więc spodziewajcie się tego filmiku jako kolejnego. Ja teraz wróciłam z podwójną siłą, jeśli chodzi o nagrywanie. Mam nadzieję, że będzie Wam się to podobać, że wracam z taką częstotliwością, z materiałami. No i wyobraźcie sobie, że e, mówię, a coś do włosów, pielęgnacja do włosów, bo to jest zawsze ja pielęgnacja do twarzy, pielęgnacja do włosów, a pani mówi do ciała, i mówię, a do ciała tam nie trzeba. <laughs> E, I twarz to ja dbam bardzo, natomiast jeśli chodzi o ciało, to tak... Mm. No i przechodząc do rzeczy, do rzeczy z Malo, no to oczywiście tutaj polecała mi szampony, polecała mi odżywki do włosów, jakieś maski, czyli taka, mówię, no, to taka nuda, klasyka, to co jest w każdych sklepach. A ja mówię, a jakieś tam specjalistyczne, nie wiem, olejki do włosów, olejowanie. O, mamy świetny produkt i ten produkt to jest w ogóle ochrona przeciwsłoneczna przed słońcem do włosów blond. Firma nazywa się Apivita. Ja myślałam, że to jest firma, która jest dostępna tylko i wyłącznie w tamtym hotelu. Myślałam, że to jest jakaś tam regionalna, ale na lotnisku widziałam całe stoisko, wracając na lotnisku w Chanii, że jest cała szafa dostępna tych kosmetyków i muszę Wam powiedzieć, że no takie mam zużycie, tak naprawdę sprawa jest świeża. Używałam już cztery razy do olejowania. Ona mówi, że to jest fajny produkt, bo jak i tak idziemy na basen, e, idziemy że tak powiem, to dobrze jest, i tak będziemy miały mokre włosy, jeśli będziemy pływać, no to dobrze jest właśnie sobie spryskać te włosy porządnie właśnie tym preparatem. I one fajnie po, po zmoczeniu nawet w basenie możecie nurkować i tak dalej, pozostawiają taką ochronę olejową przed przegrzaniem słonecznym, przed przesuszającymi się końcówkami. To jest super rozwiązanie, słuchajcie, dla właśnie osób, które mają blond, kruszące się włosy, słabe włosy, cienkie, łamliwe, bo jak wiecie, no woda z basenu chlorowana i słoneczko do tego trzydzieści stopni to naprawdę jest masakra, jeśli chodzi o włosy. A ja mam bardzo wrażliwe włosy na takie i powiem Wam, że ten produkt genialnie zabezpieczył moje włosy, a po powrocie od razu przed każdym myciem spryskuję sobie włosy dosłownie e, kilka razy, po czym chodzę z tym godzinę, olejuję sobie tym produktem włosy i myję włosy i naprawdę jestem po prostu zakochana, zachwycona tym produktem i polecam Wam serdecznie, jeśli będziecie gdzieś na lotnisku albo będziecie w Grecji, szukajcie tej marki, szukajcie tego produktu, bo jest on wart każdych pieniędzy i Waszej uwagi. Tutaj w środku mamy, tu jest napisane, że jest to nawilżacz do włosów, które są wystawione na promienie słoneczne. Jest tu olej sunflower, czyli słonecznika, Abyssinian oil, Abyssinian. Nie wiem, na której części urwało, ale w prostym tłumaczeniu olej abisyński jest z nasion modraku abisyńskiego, który ma właściwości doskonale nawilżające i nie służy on tylko do włosów, ale również może służyć do twarzy i do całego ciała. Musiałam sięgnąć sama po wiedzę z internetu, ponieważ szczerze pierwszy raz słyszę o takim rodzaju oleju i sama jakoś się nie zagłębiałam, nie czytałam do, do tej pory właśnie, zanim zaczęłam o tym mówić. Więc widzicie, tak to wychodzi z życia, więc ten produkt jest genialny i polecam Wam go serdecznie. Ostatnio w mojej kosmetyczce pojawiło się nowości z firmy, o której bardzo mało się mówi. Jest to firma, która jest początkującą firmą, która dopiero zaczyna swoją przygodę tak naprawdę, a ma trzy genialne produkty w swojej ofercie pielęgnacyjnej, które ja również stosuję. W... Mowa tutaj jest o marce, która nazywa się, nie wiem czy słyszeliście, Samarite. I są to produkty, które mają bardzo e, różnorodne zastosowanie. Jeden produkt nie służy tylko do jednego, ale również ma wsze, wszechstronne zastosowanie. Ale w ulubieńcach dzisiaj chciałabym się skupić głównie na tym czerwonym kremie, który bardzo mnie poratował, szczególnie na wyjeździe, e, jak byłam teraz na wakacjach w Grecji, ponieważ wiadomo, no słońce pali i tak, da- i tak dalej. I e, miałam bardzo przesuszoną skórę przez klimatyzację, baseny i tak dalej. I powiem Wam szczerze, że zamiast swojego regularnego kremu po prostu cały czas na wyjeździe używałam głównie tego produktu. Dlatego mm, chciałam go też polecić Wam w filmiku z innym rodzajem pielęgnacji. Jest to świetny krem, który możecie zabrać, ponieważ on ma wiele zalet. Możecie go zabrać e, dla całej rodziny. Tak naprawdę ma bardzo bezpieczną formułę, możecie używać go u dzieci. E, służy do przede wszystkim natłuszczania, regeneracji, smarowania. On ma taką mm, wazelinową konsystencję. Zobaczcie, ile mi tylko zostało tego kremu. On mi się już kończy i na pewno sięgnę po drugie opakowanie, ponieważ jest rewelacyjny.
Pachnie Coca-Colą. Nie wiem czemu, tylko ja mam takie, jeśli mieliście ten krem, dajcie mi znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem, czy tylko ja mam takie skojarzenie, że ten krem pachnie Coca-Colą. Możecie go używać na usta, ja, zamiast balsamu. Ja używałam go wieczorami na całą twarz, która była co prawda nagrzana tym słońcem, ale również posiada w swoim składzie masło kakaowe, więc jeśli lubicie się opalać, to pamiętajcie, że super przyspieszy proces opalania. Ale pamiętaj, najpierw filtr słoneczny, a później dopiero <laughs> ten krem. Dodatkowo jeszcze chciałam Wam też taki patent sprzedać. Oprócz tego olejku, jeśli nie będziecie miały tego olejku, to ten produkt ma olejową taką formułę. Zobaczcie, palce są takie lekko błyszczące, tłustawe, bo e, tylko że ten olejek pięknie się wchłania i potem nie zostawia tego tłustego filmu na twarzy, bo wystarczy odczekać dłuższą chwilę, on się przepięknie wchłania w naszą twarz. Ale on też, ten produkt super nadaje się do olejowania końcówek naszych włosów, szczególnie właśnie na wyjeździe, jak chcecie zabezpieczyć, więc to jest taka alternatywa do tego olejku, który Wam tam pokazałam. Serdecznie Wam polecam, jeśli macie ochotę e, spróbować e, tych produktów. W ofercie znajdziecie trzy produkty. Znajdziecie krem do twarzy, znajdziecie taki serum, serum tonik do twarzy oraz właśnie ten krem, który ma przeznaczenie nie tylko jakby do całego ciała, na suche miejsca, ale również też możecie stosować na przesuszone partie skóry na Waszej twarzy. Zacznę od pudru, ponieważ jest to jakby takie trochę przełomowe wydarzenie w moim życiu, ponieważ wiecie albo nie wiecie, ci co nie wiedzą, to już się właśnie dowiedzą, że moim najukochańszym pudrem wykończeniowym w makijażu jest Kat Von D Lock-It i nadal jest on moim ukochańcem, ale znalazłam godnego zastępcę. I muszę Wam powiedzieć, że to jest moje drugie podejście, bo kiedyś miałam ten puder i nie wiem czemu leżał nieużywany, a potem go komuś oddałam. Nie mam pojęcia, jak to się stało, że po spotkaniu właśnie z Tomkiem Kozakiem na, w Douglasie, przy otwarciu właśnie sklepu Douglas, tam odświeżonego tego sklepu Douglas, zapytał się, czy znam ich nowy puder wykończeniowy prasowany właśnie pod oko i że on występuje w dwóch wersjach, występuje w wersji prasowanej i występuje w wersji tej sypkiej. Mówię, kurczę, ja chyba miałam kiedyś ten puder, ale nie znam. Mówię, dobra, to ja Ci wyślę, mówię, to sobie zobaczysz, przetestujesz. I ja mówię, dobra, dobra. Dostałam dwie wersje i o dziwo wolę tą sypką, tą co miałam i jest to dla mnie też zaskoczenie. Mam go pod oczami, przepięknie utrwala puder pod oczami, ma świetliste satynowe wykończenie, czyli to, co ja właśnie tak lubię w Kat Von D. Jest on przecudowny, jedyne na co po prostu będę narzekać, no to jest jego cena plus pojemność, bo tu pojemności w pudrze jednak jest cztery gramy, jeśli wiecie, o co chodzi. Więc e, bardzo mała pojemność pudru, no ale muszę powiedzieć, przyznać szczerze, że jest on bardzo wydajny, więc jeśli chodzi o y, zastosowanie w makijażu, ja tak naprawdę stosuję w strefie T y, puder wykończeniowy i stosuję w okolicy pod okiem, natomiast policzki rzadko usztywniam, ponieważ nie kumuluję produktów na twarzy, E, gdy używam na przykład bronzerów, uważam, że to też jest forma sucha i dlatego nie kumuluję, nie tworzę na mojej buzi, staram się przynajmniej nie tworzyć wielowarstwowej tapety. E, jest totalną moją miłością od dwóch miesięcy. Uwielbiam go, od kiedy go tylko dostałam, e, przetestowałam. Miałam takie inne podejście do niego totalnie. Nie wiem, może po prostu coś się zmieniło, nie wiem, skład się ulepszył, albo nie wiem, co się stało. Po prostu to był ten dzień, ten czas, ten makijaż, który przekonał mnie do tego, że ten puder jest sztosem. Odkryłam bardzo fajną i teraz troszeczkę zejdzie <laughs> z tych cen. Odkryłam ostatnio w swojej kolekcji super bazę pod cienie, drogeryjną bazę pod cienie. Można powiedzieć tak, że drogeryjną, bo jednak marka Makeup Revolution do takiej się zalicza. Jakiś czas temu, i to już będzie dłuższy czas temu, dostałam w paczce P R-owej primer Prime and Lock. Eee, I powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona tym primerem. Dzisiaj też pracowałam na tym primerze z cieniami głównie tam Colourpop Cosmetics i muszę Wam powiedzieć, że jest miłość, jest hit i to, w jaki sposób mi się pracuje na tych cieniach dzięki tej bazie. Też jestem zachwycona, dlatego chciałam Wam serdecznie polecić. Nie wiem, czy stacjonarnie możecie gdzieś kupić, ale na pewno w takich drogeriach, w takich drogeriach jak Cocolita na pewno znajdziecie ten produkt i uważam, że jest on wart Waszej uwagi, bo kosztuje bardzo niewiele pieniędzy, a naprawdę jakościowo odpowiada tym primerom z wyższych półek. Totalna miłość, jeśli chodzi o korektor. Obecnie trochę nie pasuje odcieniem do mnie, ale gdzieś mam ciemniejszą wersję i na pewno zużyję, więc o to się akurat nie martwię, bo mam go w kilkunastu odcieniach. No totalnie przepadam, jeśli chodzi o korektor Infallible od L'Oreala, który też dostępny jest w Rossmannie, jak również w drogeriach internetowych możecie go znaleźć. Powiem Wam szczerze, że nawet nie usiłuję podążyć w kierunku zakupu mojego najukochańszego przecież korektora, o którym tak dużo słyszeliście, Tarte Shape Tape. Ten korektor sprawdza mi się idealnie. Jak wiecie, ja nie stosuję korektorów jako bazy pod cienie. Mam swoją teorię na ten temat. Natomiast uwielbiam, uwielbiam ten produkt za to, że, bo ja już mam, wiecie, problematyczną okolicę oka, więc ja mam już swoje zmarszczki pod okiem i nie lubię, jak mi wchodzi korektor w zmarszczki. Ten produkt ma bardzo podobną konsystencję do Tarte Shape Tape, jest delikatnie bardziej kremowy i delikatnie bardziej e, nawilżający, natomiast Tarte Shape Tape jest bardzo suchym korektorem, który idealnie się usztywnia, trzeba z nim pracować szybko, dlatego nie wchodzi w te zmarszczki. Natomiast ten, powiem Wam, że zbliża się gdzieś tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach do Tarte Shape Tape. Cóż ja mogę powiedzieć? W tym filmiku z ulubieńcami nie może zabraknąć jednego produktu. Stwierdziłam, że nie <laughs> będę pokazywać całej swojej paletki jako mojej ulubionej paletki przy współpracy z Wibo, Ale pokażę mój rozświetlacz, który kocham, uwielbiam i który bardzo często stosuję. E, I powiem Wam o... Mam go teraz nawet na twarzy. No uwielbiam swój rozświetlacz, jestem, jak to się mówi, jestem nieobiektywna, to jest moje dziecko, kocham, e, nic więcej nie powiem, musiał wylądować w ulubieńcach. Jeśli sprawdził się Wam, to piszcie na dole pod tym filmikiem, no ale ja mam efekt blachy ewidentnie na twarzy, więc jestem zadowolona. Najukochańszy eyeliner, jak wiecie, takim moim znakiem rozpoznawczym w makijażu jest kreska. Ja często stosuję u siebie kreskę, że właśnie to jest taka anomalia troszeczkę, bo jak maluję innych, to zdecydowanie wolę tą miękką wersję w moim stylu makijażu, natomiast jak maluję siebie, to uważam, że mam taki mdły, mam taką mdłą urodę i u mnie kreska nadaje tego charakteru i tego pazura w makijażu i zawsze dobry eyeliner w pisaku to jest podstawa, którą ja muszę mieć w swojej kosmetyczce, takiej swojej prywatnej kosmetyczce. Dlatego Artdeco High Precision Liquid Liner nie mogło go zabraknąć, bo to jest identyczny produkt jak Kat Von D Lock-It w dużo tańszej cenie. Artdeco możecie kupić w Douglasie, jeśli nie wiecie gdzie. Nie mogło go tutaj zabraknąć, ja uwielbiam, to już jest moje kolejne opakowanie i sprawdza mi się rewelacyjnie. I jego plusem, w przeciwieństwie, bo wiem już, co tam napiszecie w tych komentarzach, że czy próbowałam eyeliner z Eveline. Miałam ten eyeliner z Eveline, piękny czarny kolor, ale jak nie daj Boże zostawicie e, zakrętkę e, otwartą, chociaż na chwilę, to on tak szybko zasycha, że masakra. A ten, pomimo tego już nieraz przecież maluję i nieraz go nie zatknę, bo jestem roztrzepana, nic mu się nie dzieje, więc serdecznie Wam polecam. Nie mogło zabraknąć tego podkładu, chociaż wiem, że e, jakby ulubieńcy muszą być przez dłuższy czas, ale no, zaraz wytłumaczę, zrobię taki długi intro i wytłumaczę, dlaczego ten produkt pojawił się w ulubieńcach, ponieważ ja niegdyś e, bardzo lubiłam ten produkt, stosowałam go bardzo często, potem przyszły inne podkłady, jak to ja, zakochałam się w innym wykończeniu, no i tak, że tak powiem, z kwiatka na kwiatek z tymi podkładami u mnie zawsze to tak jest, że zawsze szukam idealnego podkładu i zawsze próbuję czegoś nowego i nigdy nie pozostaję dłużej przy jednym. Nie, uwaga, dostałam paczkę P R-ową od marki Maybelline. Matujący podkład, który mam też na twarzy dzisiaj. Podkład matujący dla skóry normalnej i tłustej. To jest jego całe tłumaczenie. Ucieszyłam się, że dostałam tą paczkę P R-ową, ponieważ jestem opalona i większość podkładów, które mam w szafce, do mnie nie pasuje. E, więc musiałam się posiłkować przyciemniaczem. A jak to z przyciemniaczem zawsze to dodasz kapkę, dwie, trzy i nigdy nie uzyskasz tego samego koloru, więc lepiej mieć podkład w swoim odcieniu. <laughs> I sto dwadzieścia obecnie jest w idealnym moim odcieniu, tak jak widać, nie ciemnieje na mojej twarzy <laughs> już bardziej. Można powiedzieć, że jak go aplikuję, to jest lekko jaśniejszy, potem delikatnie ściemnieje.
E, I powiem Wam, że po pierwszym nałożeniu taka miłość, znowu sobie przypomniałam, jak on potrafi wyglądać na buzi, w jaki sposób on się potrafi układać, jak on minimalnie tylko wchodzi właśnie w linię mimicznej w załamania. No jestem zakochana, jest to podkład drogeryjny, to tym bardziej właśnie chcę Wam go polecić. Ja jakoś się nie dogadałam z podkładem Infallible od L'Oreala. Oni mają coś w składzie takiego, że ja się nie dogaduję z podkładami L'Oreala, natomiast jeśli chodzi o podkłady Maybelline, ja zawsze miałam do nich słabość, to była jedyna marka drogeryjna, z którą mi się tak dobrze e, pracowało, mm, znaczy pracowało, e, z którą mi się zawsze dobrze funkcjonowało i nawet moje pierwsze podkłady były z tej firmy, więc e, dlatego nie mogło zabraknąć tego produktu, stwierdziłam, a dorzucę go jeszcze jako kolejnego, e, dlatego musiałam zrobić dłuższe intro. Na sam koniec ulubieńców moje ostatnio trzy hitowe e, perfumy, które non-stop używam. Jedna z nich to już jest drugie opakowanie. E, zacznę od e, perfum, które po prostu kocham, e, bo też ostatnio dostaję od Was dużo zapytań, jakie perfumy lubię, jakie uwielbiam, że rzadko o tym mówię, więc postanowiłam umieścić kategorię perfumy, e, <laughs> moje ulubione. I to jest perfuma Yves Saint Laurent, Y S L, jak ktoś woli. To jest Mon Paris. E, To jest ta klasyczna Mon Paris, bez żadnych udziwnień. O Jezu, jak to pachnie. O Boże, jak to pachnie. To jest mój zdecydowany numer jeden ostatnio, jeśli chodzi o perfumy, e, które używam. Skończyły mi się właśnie te perfumy i mówię, kupię sobie jakieś inne. No przecież nie będę w kółko używać tych samych, bo ja tak lubię też z innymi perfumami. I dostałam próbkę w Sephorze przy zakupach. E, dostałam, to jest Paco Rabanne. Tak, dobrze mówię? Tak, to jest Paco Rabanne. E, dostałam Pure X S próbkę i postanowiłam sobie też kupić e, perfumę. Przepiękny flakon, bardzo taki biżuteryjny, wygląda on rewelacyjnie. I powiem Wam, że to też jest, też jest taki mocny, słodki, intensywny zapach, bo ja lubię mocne, słodkie, intensywne, wręcz lekko duszące, kadzidłowe zapachy. E, I to jest po prostu też zapach, który idealnie, e, po prostu, jak to się mówi, no idealnie na mnie leży, <laughs> pasuje do mnie jak ulał. No i perfumy, które kupiłam pod wpływem chwili i był to Michael Kors, jest to Michael Kors, już mi się kończą i koniecznie muszę kupić sobie większe opakowanie. Kupiłam sobie na próbę, bo one mają bardzo, bardzo specyficzny zapach, wręcz powiedziałabym lekko męski zapach. Nazywają się Twilight Shimmer. Jest to perfuma Michaela Korsa. Musicie powąchać, jak ona pachnie. Ja uwielbiam ją i solo, i uwielbiam ją właśnie mieszać, bo to jest taki typowy, ciężki, kadzidłowy zapach, który mm, po prostu jest tak wyjątkowy. Kocham, uwielbiam do granic możliwości.
Zawsze miałam słabość do drogich perfum. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, wspierajcie, a jeśli Wam się film podobał, zostawcie kciuk w górę. Będę czekała na to z Waszej strony, a dzisiaj pięknie Wam dziękuję, że spędziliście ten czas ze mną. Może jest to wieczór, może jest to popołudnie, może jest to ranek, nieważne kiedy. Ja Wam za to pięknie dziękuję i dzisiaj już kończę. Żegnam się z Wami i do następnego. Trzymajcie się, hej!